Siemka, z tej strony Dudziu. Macie tu filmik ze startu edycji na Antorii. Akcji z samego startu jest mało, gdyż były duże lagi. Większość klipów opiera się na te parkach. Jeżeli filmik wam się spodoba, możecie zostawić lajka, suba, jakiś komentarz. No i miłego oglądania. Elo.
I dlatego cię mutują.
Założyłem czy co? Założyłem, dobra, nice.
Założyłem,
Nice.
<laughs>
Nie wiem, coś ma... Jest,
Ja rozpisuję to w pizdę, już nie chcę tego, daj mi kowadło. Dawaj kowadło, bo cię zabiję.
Dawaj, bij, bij, bij. Typek chyba koksa zjadł czy co? Ja nie wiem. Tu są takie lagi na tym serwie, no. Aha.
Dobra, potrzebuję...
Ja też potrzebuję, ej, to tak zrobimy zrzutę na kowadło.
Ja tego po prawej.
Ale was trollowałem coś naprawdę.
Nie, nie,
Ja, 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 ja,
Dobre perły. Ale fajne.
Ja nie mam koksa, ja nie mam koksa, po mnie.
Leży jeden.
Chyba tam nie idź.
Jest to fajne? Nie mam gdzie setów schować. Prawie.
Choppers in the shot, shooting everybody. Cigarette wet, bumpin' boosted badass. On them drugs, jigging jaws lock clench. Trigger finger itching, if you think I'm kidding. Smoke leaking from the sticky that be smoking, boy. Fuck a backwoods, switch is what I use, boy. Smoke what I choose, do what I wanna do. Motherfuck you and your punk friends too.
Ruby, blonde lit, lungs itch, bitch, I like this thing. Smoking potent, thinking I'm the chosen one, bitch, I'm a king. I can hear my dead homies sing. Now my eyes always hurting, wiping tears with diamond rings, yeah. Hey,
Chuj, że Paweł go zabił, ale Paweł go zabił, nie?
Założę.
A czemu Szwab się odzywa, który mówi zamiast wszedłem, kurwa, weszłem?
Weszedłem.
Ale to poszedł.
Fuck.
Ej, Posiewka, czemu masz pod laser jeszcze?
Mam.
No nie masz jak coś.
Dobra, zdedałem, bo typek miał dziewięć H P. Dobra, nie wiem, nie wiem jakim cudem.
Ej.
Ej, właśnie Adi, a ostatnio jak Miskus był po tym na wakacjach, to on do mnie, czemu na muratorze siedzisz?
Co? Ale on musiał dostać kryty mocne.